Był taki moment w moim życiu, że byłam tak zajechana fizycznie i psychicznie, że nawet zwykły spacer był dla mnie ogromnym wysiłkiem. Często serce waliło, oddech przyspieszał, a ja nie wiedziałam, jak to zatrzymać. I to był sygnał, że ja potrzebuję zmiany. Do Michała trafiłam, jak byłam kompletnie rozbita. Byłam przemęczona, a stres mocno odbijał się na moim ciele. Wcześniej bardzo mocno trenowałam, e, kiedyś mocno piłkę ręczną, e, później przerzuciłam się na kickboxing e, i dołożyłam sobie jeszcze i trening siłowy i bardzo mocno przestymulowałam swój organizm, swój układ nerwowy. I w efekcie się przetrenowałam i to mocno. Jak już było tak ze mną źle i fizycznie, i psychicznie, to wjechała regeneracja i od strony diety, suplementów, pracy z głową. W pewnym momencie też moja przyjaciółka powiedziała mi o tym, że może warto spróbować pracę z oddechem. Na początku myślałam, że to będzie tylko dodatek do treningu. Bardzo szybko okazało się, że oddech wpływa na stres, napięcia i na to, jak na co dzień funkcjonuję. Jestem radcą prawnym i sytuacje związane z wystąpieniami publicznymi zawsze były dla mnie wyzwaniem. Jedna z takich sytuacji była dla mnie szczególnie wymagająca. Było to na konferencji sportowej. Występowałam tam w charakterze panelisty i opowiadałam o hejcie w sporcie w aspekcie prawnym. Na konferencjach czy jakichkolwiek wystąpieniach publicznych początki bywają najtrudniejsze. Gdy już siedziałam na sali wśród panelistów i trzymałam mikrofon w dłoni i wiedziałam, że już za chwilę będzie moja kolej, to w pewnym momencie czułam rzeczywiście przyspieszony oddech, przytykanie w klatce. Nie chciałam zacząć rozmawiać i mówić na, na wdechu, tak, żeby mnie przytykało, żeby po prostu ten mój głos był taki naturalnie wydobywający się. Wtedy w mojej głowie zakliknęło to zdanie, bo już zaczęłam pracować z Michałem od tygodnia mniej więcej. Jaka to była pierwsza taka rada i pierwsza myśl i pierwsza, pierwsza złota rada właśnie od Michała, żeby móc sobie poradzić z tym przyspieszonym oddechem i z tym stresem. Ale rzeczywiście jakby sama myśl, że ja się na tym złapałam, to już było bardzo dużo dla mnie. Mam wrażenie, że mi poszło naprawdę dobrze. Czułam się zadowolona z siebie dzięki temu, że skupiałam się na swoim oddechu i nie wpadłam w panikę. Z Michałem zrealizowałam pełen cykl warsztatów, dzięki którym czuję się dużo pewniej ze swoim oddechem. Wpłynęło to na pewno na mój sen, wpłynęło to również na moje życie codzienne, tego jak funkcjonuję, tego jak ja siebie reguluję w momencie, kiedy mam różne sytuacje, czy bardziej stresujące, czy czuję się bardziej zmęczona, czy jestem na treningu, czy jestem po treningu i próbuję się trochę wyregulować i wyciszyć ten oddech. Więc na pewno mam dużo większą świadomość tego, jak ja funkcjonuję, jak funkcjonuje mój oddech i na pewno dużo lepiej czuję się ze sobą, bo czuję się pewniej z tym oddechem, bo mam świadomość tego, jak po prostu oddycham. Pracę z Michałem polecam każdej osobie, która ma podobną historię do mojej, czyli historia, która jest nasiąknięta stresem, przemęczeniem, przetrenowaniem, przebodźcowaniem. Jeśli zastanawiacie się, czy oddech Wam w tym wszystkim pomoże, to tak. Mi osobiście ćwiczenia z Michałem bardzo pomogły i z czystym sumieniem polecam je wszystkim.